Cześć, ja nazywam się Adam Kopeć i jestem przedsiębiorcą zajmującym się m.in. rozwojem osobistym. Ostatnio mówiłem o synchronizacji półkul mózgowych, pokazywałem Ci ćwiczenia Alphabet Games. Prosty alfabet, pod nim literki i podnosisz odpowiednio prawa, lewa, lewa, prawa. I już takie proste ćwiczenie pozwala Ci synchronizować Twoje półkule mózgowe. Prosta rzecz. Teraz ćwiczenie troszkę trudniejsze, którego raczej co najwyżej jedna osoba na 10 potrafi wykonać tak już, jeśli się o nim dowie. Większość innych musi się nauczyć. Chwila, wezmę rekwizyty. Chodzi o żonglowanie. Tak, wystarczą proste piłeczki i można zacząć żonglować trzema piłeczkami. I statystycznie jedna osoba na 10 umie żonglować piłeczkami. Większość musi się nauczyć. Więc Alphabet Games jest tutaj prostsze, no bo każdy podniesie prawa, lewa, lewa, prawa. A do nauki żonglowania potrzeba trochę więcej. No, jak zacząć uczyć się żonglować? No, przede wszystkim wybrać piłeczki. Ja mam tenisowe, bo jak się uczyłem żonglować, takie były w domu, na takich się nauczyłem. I z nimi jest prosta rzecz. Możesz już je mieć w domu, ale mają jedną wadę. One się bardzo dobrze odbijają, więc jak w początkowej fazie będą Ci upadać dosyć często, tak jak upadały mi, będzie trzeba za nimi chodzić. Chyba że na przykład będziesz żonglował nad łóżkiem. No, na łóżku znacznie mniej się odbijają i trzymają się. Ale jeśli nie będziesz nad łóżkiem, to jest bardzo prawdopodobne, że za którymś razem się pod to łóżko na przykład potoczą. Takie profesjonalne piłeczki do żonglowania nie mają takich problemów. One jak padną, bęc, zostają na ziemi. Tylko że nie każdy je ma w domu i są około 3 razy droższe od tenisowych. W związku z tym zacznijmy naukę żonglowania. Przede wszystkim, jeśli już wybrałeś piłeczki, to trzeba się do nich przyzwyczaić. Do ich masy, ciężaru. Najpierw w swojej bardziej dominującej ręce, moja w przypadku prawa, później po prostu przerzucić do drugiej. Może być po prostu podrzucać na samym początku. Później zacząć przerzucać z jednej ręki do drugiej. Prosta, początkowa faza. Przyzwyczajasz się do masy, ciężaru piłki, do tego, jak się nią rzuca. No i to jest pierwszy krok, jedna piłeczka. Później krok trudniejszy, wprowadzamy drugą piłeczkę. I co robisz? Zaczynasz od wyrzucenia pierwszej piłki, a następnie wyrzucasz drugą piłkę. Czyli chodzi o to, żeby pierwsza piłka poszła w tą stronę, leciała tu do drugiej ręki, a zanim wyląduje druga ręka wyrzuciła już tą piłeczkę, tak żeby wylądowała w tej pierwszej. Chodzi po prostu o coś takiego. Proste ćwiczenie. Hop, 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 hop. I tu zaczynasz je od swojej dominującej ręki. Na początek, czyli w moim przypadku ja najpierw wyrzucam piłeczkę z prawej ręki, później z lewej. Prawa, lewa. Później, jak już nabierzesz swobody w tym ćwiczeniu, zaczynasz lewa, prawa, czyli twoja mniej dominująca, bardziej dominująca, lewa, prawa, tak? Lewa, prawa. To jest właśnie ten drugi krok ćwiczenia. Zaczynają się trochę większe schodki, szczególnie jeśli zaczynasz od twojej niedominującej ręki. I tu już zaczyna być pewna synchronizacja półkul mózgowych, bo dwie ręce muszą pracować, czyli pracują dwie półkule mózgowe, tak? Lewa odpowiednio. Lewa, prawa, prawa, lewa. I tu ten kolejny krok, schodek, trzecia piłeczka. No, tu już będzie trochę ciężej, bo jak wyrzucisz pierwszą, druga leci tu i to jest ważne, żeby ona leciała tak w górę. Nie jak to czasami było widać, że przykładasz, no właśnie mi nawet to już tak nie wychodzi, bo już tak się przyzwyczaiłem do tego ruchu w środku. Po prostu chodzi o to, żebyś nie przekładał piłki z ręki do ręki, takiej po prostu podawał, tylko że trzeba ją wyrzucić i złapać. I o co tu chodzi? Nie wiem, czy było słychać moją córkę. Żona ją ucisza. Znaczy się, żona się zajmuje córeczką. Ok, to teraz trzy piłeczki, tak? Czyli najpierw wyrzucasz pierwszą ze swojej ręki dominującej, później drugą i trzecią. Czyli raz, dwa, trzy. Wystarczy, że tutaj złapiesz wszystkie piłeczki, to już jest bardzo dobrze. Spoko, jak upadną, zdarza się. Zdarzało mi się to przy nauce dziesiątki, jeśli nie setki razy. Prawdopodobnie raczej setki razy. Czyli po prostu proste. Raz, dwa, trzy. Jeśli złapiesz, już jest bardzo dobrze. Później, jak coraz swobodniej się czujesz, no to zaczynasz to kontynuować. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I to jest proste. Potrzeba tylko trochę ćwiczeń. Wystarczyło mi około tygodnia, po 10 minut, żeby zacząć w miarę swobodnie rzucać piłeczkami, nie przejmując się z tym, jak spadną. Przede wszystkim to, że spadną, zdarza się, dlatego możesz właśnie żonglować nad łóżkiem, to one wtedy, no, te tenisowe. Jakbyś miał specjalnie dożonglowane, to one jak upadną, to spokojnie zostaną.
I w czym żonglowanie może być lepsze od Alphabet Games? No to, że łatwiej żonglować nawet na ulicy. Jest bardziej akceptowane społecznie. Takie machanie nogami, nie wiem, czy by się wszyscy czuli swobodnie, machając gdzieś nawet w biurze. A żonglowanie ma, no tu ma tą wadę, że najpierw trzeba się go nauczyć. Jak umiesz, to super dla ciebie. Tu w mózgu buduje dodatkowe połączenie mózgowe. Budują ci się nowe powiązania, ale też budują ci się nowe neurony. Tak to naukowcy zbadali, że już po miesiącu właśnie ćwiczeń z żonglowaniem, już nawet tylko trzema piłeczkami, poszerza się objętość, masa twojego mózgu. Przez to, że budują się nie tylko nowe połączenia, ale też nawet nowe neurony. I nawet jak po tym miesiącu przestaniesz, to tam bardzo dużo z tego, co już się nauczyłeś, masz pozostawione w umyśle. Prawa, lewa półkula mózgowa się dobrze zsynchronizowały, bo musisz współpracować, jeśli chodzi o właśnie działanie prawej i lewej półkuli, bo muszą pracować ręce, jeszcze dodatkowo oczy. No i jeszcze dobrze jest wyrzucać piłeczki mniej więcej na wysokości swoich oczu i obserwować nie ręce, tylko właśnie ten punkt na wysokości oczu, tam gdzie wyrzucasz, wylądowują piłeczki. Tak? Tu co ułatwia? To, że trzymasz ręce równolegle do siebie, mniej więcej tak naprawdę po prostu na zgiętych łokciach. Nie ma jakiejś bardzo potrzeby dużego ruszania się, w zależności od potrzeb. No i podsumowujmy. Zalety żonglowania. Czujesz ogromną satysfakcję, jak się tego nauczysz, bo tylko 1 na 10 osób to umie. Wadą jest zdecydowanie, no, najpierw trzeba się tego nauczyć. Alphabet Games możesz robić po prostu z miejsca, narysować kartkę i już możesz je wykonywać. I jeszcze jaką zaletą? No, jest żonglowanie znacznie bardziej akceptowalne niż Alphabet Games i pozwala właśnie nie tylko synchronizować półkule mózgowe żonglowanie, ale również właśnie budować dodatkowe połączenia, masę mózgową w Twoim umyśle. A więcej połączeń to jest bardziej kreatywny umysł. I to najważniejsze rzeczy na temat żonglowania i synchronizacji półkul mózgowych.